Witejcie, moi roztōmili. Muszã wōm padać, że dzisiej mōm taki niy nojlepszy dziyń. A wszysko skuli informacyje, kerŏ do mie dotarła. Nojlepij bych chcioł, żeby jej niy było nigdy. No ale cōż, mlyko sie wylało i niy ma co nad nim płakać. Ale trza pedzieć, że wczora na Uniwersytecie Ślōnskim bōł szef PSL-u, czyli naszego koalicjanta z wyborōw do Sejmu i Senatu, kery namawioł Ślōnzokōw do czegoś, do czego namawioł nŏs już niejaki Grażyński, wojewoda miyndzywojenny, kery nŏs namawioł niy skuli tego, żeby nōm było dobrze, ino skuli tego, coby Ślōnsk stoł sie richtig Polskōm, a niy Ślōnskiym. Żeby Ślōnsk, tyn, kery je w granicach Rzeczpospolitej, przestoł być ślōnski. Niy wiym, czy pan prezes PSL-u niy rozumi Ślōnska, abo celowo chce, żeby my sie już niy kamracili. Bo jŏ, ani moi kamraci, ani kamratki niy widzōm możliwości popiyraniŏ Krakowic. Krakowice były złym pōmysłym i fto go bydzie tam prōmowoł, to niestety niy bydzie przez nŏs popiyrany. Na pewno niy bydymy sie tam, jakby to powiedzieć, fest gorszyć na PSL, bo PSL mŏ prawo mieć swoje poglōndy. Ale jak chcōm mieć głosy Ślōnzokōw, a tu miyszkŏ 10% ludności Polski, z czego corŏz to wiyncyj sie utożsamiŏ ze Ślōnskiym i Ślōnzokami, no to szkoda, ale mogōm stracić te głosy. I to teroz po ich strōnie je bal. Czy tyn bal sie wbijōm do swojij bramki i sie przez to przewrōcōm, no to bydzie ôd nich zależało. Ale my na pewno niy bydymy pōmŏgać kōmuś, fto bydzie z nŏs chcioł zrobić Polokōw, Niymcōw, Francuzōw, Chińczykōw, Rusōw czy jakichś inkszych. My sōm Ślōnzoki. Ślōnzoki niy sōm Niymcy, niy sōm Poloki. Ślōnzoki sōm Ślōnzoki. My możymy współpracować z Polokami, z Niymcami, z kożdym, ale żŏdyn z nŏs na swōj strōj niy przerobi. I to by było na tyle. Z Pōnbōczkiym. Pierōn.